Zima, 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 zima zła. Tra la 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 la. Tak ogródek wygląda. A tu jest rowerek od Wiktorii i tam są huśtawki. I no ciekawe, kaj to iść, tak. Tu jest jedna huśtawka, tu jest drzewo, tam jest buda. To jest izba wytrzeźwień. A tu jest cały rozkarmiarz drzewa na zima. Tu jest piaskownica, możemy się pobawić w piaskownicy, jakby kto chciał. A tam jest nasz stolik grillowy. Bardzo ładnie, bomba. A tu mój burdel, czyli mój bajzel. Jeden wielki chlew. Jak to w zimę. No to na razie, bye bye. Tu będę wychodził tymi drzwiami, oczywiście jak mnie nie zasypie.